Nie chcemy mówić o tym, jakie tabletki, jakie leki, co stosować, tylko co zrobić, żeby tej alergii nie mieć.
Faktycznie kiedyś mówiono, że alergia pokarmowa jest z mniejszą częstością na wsiach, natomiast teraz ten podział się bardzo zmienił. Teraz wydaje mi się, że alergia pokarmowa jest bardziej związana z poziomem edukacji mieszkańców.
Teraz to już tak nie jest, że na wsi to wszystko, co jemy, to jest zdrowe, mamy zdrową żywność, bo tak jak już pani Magda powiedziała, łatwiej w miastach czasem nam ją dostać, a trudno znaleźć w zakątku jakimś w tej chwili
Półprodukty do zdrowej sałatki chociażby, tak?
miejsce, tak.
Także to tylko pokazuje, co ta wieś nam daje, a czego nie daje. Dzisiaj tak samo wygląda stół wiejski, jak i miejski, to się zgadzam, ale też powietrze tam jest trochę lepsze.
Trzeba by zacząć od samego początku. Ja akurat całe dzieciństwo spędziłem na wsi, pasłem krowy, piłem mleko prosto od krowy, to dawno temu było, a 20 ostatnich lat mieszkam w Warszawie i nie mam alergii na nic.
The question is, what is the strategy in Denmark when we were discussing about fragrance allergy?
Yeah, there are no legal strategies regarding perfume. So what we did was make an international allergy certification for products without perfume, so that when you buy products with the allergy label, then you know that they are always products without perfume. It helps the customers because it's very difficult for customers to know if there are perfume in their products. So this label helps the customers. Just by seeing the label, you know I'm guaranteed no perfume in the products.
Gdy słyszymy wyrok alergii kontaktowej, to możemy mieć pewność, że zostaje ona z nami na zawsze. Czy to prawda?
Od 100 lat nie mamy żadnego sposobu na to, poza zmianą stylu życia. I to, co mówią panie specjalistki, jest tutaj wtedy jedynym jakimś sensownym postępowaniem. No i oczywiście przez jakiś czas eliminacja tego alergenu.
Są badania i dowody na to, że stres kobiety w ciąży zmienia strukturę białek, które tworzą nasz łańcuch genetyczny. W związku z tym, jak zapisze się taki wzorzec już w neurorozwoju, to mamy go na całe życie.
Miałam szkolenie w salonie meblowym, gdzie były same skóry lakierowane. I pierwsza moja myśl była, oj, to ja jestem uczulona. Proszę Państwa, po 6 <laughs> latach objawy się pojawiły. Ale najpierw była moja myśl, ja sobie to uświadomiłam. To jest ten czynnik wywołujący.